Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości drogeryjnych. Przetestujemy sobie podkład, o którym ostatnio jest bardzo głośno w internecie i sporo osób go poleca. Jest to podkład Lirene My Master, ma on być wysoko kryjącym podkładem odmładzającym. Ma to być produkt trwały, kryjący, ale przy tym komfortowy na skórze. Także zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi. Dodatkowo przetestuję jeszcze dwa produkty od Bell. Jest to kolekcja świąteczna. Wiem, że już wyszła kolekcja karnawałowa i będę polować na te produkty, ale na razie przetestujemy sobie te dwa produkty. Mam tutaj rozświetlacz oraz róż. Polowałam na te kosmetyki bardzo, bardzo długo. W końcu udało mi się je kupić. Chciałam kupić jeszcze kremowy bronzer, bo są to w ogóle produkty kremowe. No ale niestety bronzera nigdzie nie było, także przetestujemy sobie róż oraz rozświetlacz. I mam jeszcze nowe pudry z Nam, udało mi się je upolować na promocji. Puder pod oczy kosztował chyba 14,99, puder do twarzy coś koło 20 zł. Jest to w ogóle ta seria naturalna, seria z dobrym składem. Z tej serii wyszedł już puder pod oczy i puder do twarzy. Jeśli chodzi o puder pod oczy, ja go mam. On miał być rozświetlający, ale taki nie był. Ogólnie był bardzo średni i za nim nie przepadam, także mam nadzieję, że ten będzie fajniejszy i może będzie to coś takiego jak Cotton Candy Under Eye Powder. Jeśli chodzi o drugi puder, jest to Illuminating Face Loose Powder. On gdzieś w internecie chyba był porównywalny do La Mer, także zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Jestem bardzo ciekawa. Ma być to puder utrwalający, dający rozświetlenie. Mam nadzieję, że nie będzie taki stricte rozświetlający, rozświetlaczowy, bo ja akurat takich pudrów nie lubię. Mam nowy podkład i zastanawiacie się pewnie, jak ja to będę testować. Stwierdziłam, że na jedną stronę twarzy razem z podkładem nałożę puder, który znam i będzie to puder Claresy, a po drugiej stronie twarzy połączę te dwa produkty, no i w ten sposób będę mogła ocenić, co nie zagrało, co było nie tak, jeżeli coś pójdzie nie tak, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Także w dzisiejszym teście będzie lekka przesada, jeśli chodzi o pudry, bo użyję aż czterech. Na strefę T dam puder Cotton Candy Under Eye Powder, którego zazwyczaj używam właśnie w tej okolicy. Jest to puder bardzo ładnie wygładzający i bardzo lekki, więc on mi się tutaj sprawdzi. Pod oczami przetestujemy sobie nowy puder od Nam. Po jednej stronie dam puder z Claresy, no a po drugiej dam nowy puder od Nam i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zanim przejdę do testu podkładu od Lirene, dwa słowa na temat podkładu od Hean. Jest to nowość Renew Hydrating Foundation. Testowałam go z Wami jakiś czas temu na kanale i niestety on był na mojej skórze nietrwały. Testowałam go potem przez kilka dni, no i okazało się, że nie zagrała pielęgnacja. W dniu, kiedy testowałam ten podkład, miałam nałożony krem z Basic Lab. Jest to krem aktywnie rewitalizujący z serii Aminis. Odkąd używam tego kremu, testowałam na nim mnóstwo podkładów i każdy mi się sprawdził, każdy wyglądał dobrze, ale powiem Wam, że zaczęłam się zastanawiać, co mogło pójść nie tak. No i doczytałam się, że w kremie od Basic Lab jest witamina C, a kiedyś testowałam podkład z Max Factora na kremie z Ole Henriksen z witaminą C I niestety ten podkład wyglądał tragicznie. Nałożyłam go potem na zwykły nawilżający krem z Eveline i już ten podkład z Max Factor wyglądał lepiej. Co prawda on nie do końca mi się sprawdził, ogólnie był średni, ale wyglądał dużo lepiej niż na kremie z witaminą C. No i w przypadku połączenia tych dwóch produktów wyszła bardzo podobna sytuacja, one po prostu ze sobą nie zagrały, ten podkład zjeżdżał z tego kremu, a jak nałożyłam ten podkład na zwykły krem nawilżający, no to okazało się, że utrzymał się ładnie ponad 9 godzin, nie zbierał się w zmarszczkach, nie zjeżdżał, nie ścierał się, także po prostu ten podkład nie lubi się z witaminą C i jak będę chciała go nakładać, no to będę musiała używać innego kremu na dzień. Ten krem z Basic Lab jest bardzo dobry, bardzo go lubię, no i jak mówię, z każdym innym podkładem on się zgrywał. Niestety z tym podkładem się nie zgrał, także daję Wam taką wskazówkę, jeżeli mielibyście podobną sytuację, jeżeli podkład by Wam się bardzo mocno ścierał, no i byłby nietrwały, to możliwe, że właśnie coś nie zagrało z pielęgnacją i że warto na innej pielęgnacji ten podkład przetestować. Także na takim zwykłym kremie nawilżającym on naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdził. Przechodzimy sobie już do konkretów i do testu. Zaczynamy od podkładu Lirene My Master. Ma on mieć 24-godzinną trwałość. Ma być to odmładzający podkład wysoko kryjący ze złotem koloidalnym oraz peptydami kolagenowymi. Bardzo się cieszę, bo ostatnio używam mnóstwo pielęgnacji z peptydami, także jeżeli tutaj są peptydy, no to już jestem zadowolona. I co do tego podkładu mamy bardzo, bardzo długi opis, także powiem Wam tylko w skrócie, o co tutaj chodzi. Ma być to podkład do zadań specjalnych, który perfekcyjnie ukryje niedoskonałości, zaczerwienienia i przebarwienia. Unikalna, lekka konsystencja nie tworzy na skórze efektu maski i pozwala jej swobodnie oddychać. Dzięki scalającym się pigmentom możesz sama decydować o sile krycia, nakładając kolejne warstwy. Także producent sugeruje nam, że ma być to podkład, którym osiągniemy pełne krycie i który da się budować. Jeśli chodzi o składniki pielęgnacyjne, no to jak wspominałam, mamy tutaj cząsteczki złota koloidalnego oraz peptydy, ale mamy też ceramidy, olej tamanu i ekstrakty z kwiatów lotosu. Także ten skład jest naprawdę ciekawy. Buteleczka wygląda tak, mamy tutaj 30 ml, buteleczka jest szklana, niestety nie mamy tutaj ani pipety, ani pompki, także musimy ten podkład po prostu wylewać. Dla mnie to jest troszkę minus, no ale wiecie, nie ma co się czepiać. Najważniejszy jest sam podkład. Jeśli chodzi o odcień podkładu, który będę testować, jest to beige. Znalazłam ten podkład w boksie od Pure Beauty, także nie mogłam sobie dobrać koloru, ale widzę po buteleczce, że najprawdopodobniej będzie dla mnie dobry. Może być minimalnie za jasny, ale za ciemny raczej nie będzie. Na opakowaniu jest informacja, że musimy ten podkład wstrząsnąć, także podejrzewam, że on będzie płynny, także muszę go zszejkować. No i sprawdzamy, jak będzie wyglądał ten kolor. Powiem Wam, że jest dobrze, kolor naprawdę jest ładny i jest to odcień faktycznie beżowy. On nie idzie ani w bardzo mocno ciepłe tony, ani w chłodne, takie zimne tony. Powiedziałabym, że jest delikatnie ciepławy, ale raczej idzie w tony neutralne.
Także wydaje mi się, że będzie dla mnie ok. Co do konsystencji, to powiem Wam, że spodziewałam się, że będzie bardziej płynny. Jak widzicie, on jest taki lekko wodnisty, ale jest też lekko kremowy, więc jakoś bardzo z dłoni nie spływa. Ok, no to przechodzimy do rzeczy, zobaczmy, jak ten podkład będzie wyglądał na skórze. Powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo go ciekawa, bo zbiera mnóstwo pozytywnych recenzji. Nałożyłam go bardzo, bardzo mało, no i już widzę, że krycie jest porządne. Przy minimalnej ilości produktu powiedziałabym, że krycie jest średnie, podkład zakrył mi zaczerwienienia, zakrył mi niedoskonałości, no i ta skóra wygląda naprawdę bardzo ładnie, a przy tym bardzo lekko. Formuła jest fajna, bo podkład rozprowadziłam palcami, a nie mam żadnych smug, nie mam prześwitów, no i ten podkład od razu się w skórę wtapia. Także podejrzewam, że faktycznie może być to podkład wysoko kryjący, taki, którym osiągniemy pełne krycie. Ja nie będę tego podkładu budować, bo takiego pełnego krycia nie lubię. Krycie średnie mi w zupełności wystarczy. Ale jeżeli poszukujecie podkładu, który przy małej ilości da Wam porządne krycie, no to myślę, że to może być to. Oczywiście ja ten podkład mam dosłownie chwilę na skórze, ale już widzę, że on wygląda bardzo, bardzo lekko i bardzo naturalnie. No a przy tym faktycznie zakrył mi wszystko, co powinien zakryć. Także na razie jest super. Wezmę sobie gąbeczkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po rozblendowaniu. Gąbeczka jest z Blended. Czasem podkłady niestety troszeczkę do gąbeczki przylegają, no i ta gąbeczka zabiera krycie, więc sprawdzimy, jak będzie tutaj. Producent obiecuje nam 24-godzinną trwałość, więc podejrzewam, że podkład będzie zastygał. Mam na dłoni swatcha, sprawdzimy, czy oksyduje, no i właśnie sprawdzimy, czy zastygnie. I jeśli chodzi o doklepanie gąbeczką, no to powiem Wam, że krycia mi ona nie zabrała, ale osiągnęłam jeszcze bardziej naturalny efekt. Podkład nałożony palcami już wyglądał bardzo dobrze, ale teraz to on wygląda jak druga skóra. Wygląda naprawdę przepięknie. Tutaj macie stronę bez podkładu, tutaj stronę z podkładem. No i myślę, że różnica jest naprawdę bardzo duża. Widzę, że w tym miejscu przebija mi delikatnie większe zaczerwienienie i obok mam też większą niedoskonałość, która troszeczkę jest widoczna, ale myślę, że z daleka no nie będzie tego widać. Trzeba by było się mocno przyjrzeć, także nie będę już podkładu dokładać, nie będę tego krycia dzisiaj budować, no bo ten efekt mi się bardzo podoba, dla mnie to krycie jest wystarczające, także zostawiam to jak jest i przechodzę sobie do drugiej strony. Podkład nałożony na całą twarz i powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zadowolona. Wygląda on przepięknie. Pokażę Wam świeżego swatcha, bo ten podkład delikatnie oksyduje. Powiedziałabym, że nie tyle oksyduje, co lekko zmienia tonację. Na początku on jest neutralny z delikatnie ciepłą nutą, później zmienia się na taki stricte neutralny. Tutaj macie swatcha, którego mam już dłużej na skórze, no i ta różnica jest zauważalna. Może on się dopasowuje, może to nie jest stricte oksydowanie, tylko właśnie bardziej dopasowywanie się, bo na mojej skórze on wygląda idealnie. W ogóle formuła tego podkładu jest bardzo zaskakująca, bo on na początku był taki kremowo-płynny, a jak ten swatch posiedział dłużej na skórze, to on się zrobił jakby lekko pudrowy. Jeśli chodzi o zastyganie, to on zastygł, ale na 60-70%.
Bo jak go mocniej pocieram, to czuję, że on jest plastyczny, że można go jeszcze delikatnie rozetrzeć, ale po prostu jest pod palcem lekki opór, także może być to podkład, który będzie trwały, ale przy tym, jeżeli gdzieś tam nam się pozbiera, będzie go można w ciągu dnia rozklepać, no i będzie wyglądał cały czas świeżo. Także na razie jestem pod mega wrażeniem, podkład mi się bardzo, bardzo podoba. Przechodzimy sobie do kolejnej nowości, czyli do pudru od Nam. Jest to puder Under Eye Setting Powder. Ma być to po prostu sypki puder pod oczy z kompleksem Best Filter Needed, 90% składników pochodzenia naturalnego. Korektor, który pod niego nałożę, to Bell i jest to kolekcja Coffee. Ma być to po prostu Coffee Serum Concealer. I ja mam odcień 01 Coffee Cream. Naprawdę świetny produkt, jeżeli jeszcze dorwiecie go w Biedronkach, to polecam, bo on ma fajne krycie, a jest przy tym bardzo lekki i jest delikatnie zastygający. Także nakładam sobie ten korektor. Jak widzicie, korektor przy tym podkładzie może wydawać się dosyć jasny, ale ten korektor troszkę się dopasowuje. Może to nie jest takie stricte oksydowanie, ciemnienie, ale no minimalnie się zmienia. Nie jest już tak jasny jak na początku. Także myślę, że to się fajnie ze sobą połączy. Przechodzimy sobie do pudru pod oczy. Oczywiście najpierw sprawdzimy konsystencję. Puder jest biały, także mam nadzieję, że nie będzie bielił, bo jeśli chodzi o takie białe pudry, no to bywa różnie. Co do formuły, co do konsystencji, to on jest niesamowicie jedwabisty. On się po prostu przelewa przez palce. Wydaje mi się, że on jest chyba nawet troszkę bardziej jedwabisty niż mój ulubieniec Cotton Candy Under Eye Powder, także to jest dobry znak. Nałożyłam ten puder na skórę w dosyć dużej ilości, zrobiłam sobie takiego przysłowiowego swatcha. No i powiem Wam, że on od razu mi na skórze zniknął i chociaż mam tutaj włoski, to on się nie osadził. Przepięknie skórę wygładził, także przechodzimy do rzeczy, bo jestem bardzo ciekawa, jak on mi się sprawdzi pod oczami. Delikatnie rozklepuję korektor i bierzemy się za pudrowanie. Powiem Wam, że jestem dzisiaj kolejny raz pod wrażeniem, bo puder jest niewidoczny pod okiem. On dał przepiękne wygładzenie. Ta skóra jest po prostu jedwabista w dotyku, ale przy tym w ogóle go nie widać. On jest niesamowicie lekki, to jest po prostu chmurka. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten nowy puder nie podoba mi się bardziej niż ten. On też jest lekki, też jest super wygładzający, ale mam wrażenie, że jest minimalnie widoczny. Jeśli chodzi o ten puder, on jest kompletnie niewidoczny. Po prostu nie widać, żebym cokolwiek na ten korektor nałożyła. Także no jest mega, jest naprawdę rewelacja. Puder mi się bardzo, bardzo podoba. Przejdę sobie do drugiej strony, tylko też delikatnie ten korektor poprawię. On co prawda troszeczkę zastyga, ale zawsze lepiej jest przed przypudrowaniem delikatnie rozklepać. No i zobaczcie, nakładam ten puder I on momentalnie mi znika. W ogóle go nie widać. Jestem bardzo ciekawa, jak ten korektor się utrzyma, jak ten puder utrwali mi korektor, ale jeśli chodzi o pierwsze wrażenie, no to ten puder jest niesamowity. Jest to po prostu jakaś magia. No on wygląda lekko jak żaden inny. Tego pudru zużyłam już kilka opakowań, wiele razy się nim zachwycałam, polecałam Wam go na kanale, ale to jest jeszcze lepsze. To jest ulepszona wersja tego pudru Cotton Candy. No masakra, po prostu jestem w ciężkim szoku, jak to przepięknie wygląda. Także myślę, że nałożę sobie ten puder również na strefę T. Zaryzykuję, bo mam dzisiaj nowy podkład, ale zobaczmy, jak się będzie to prezentować, jak się to ze sobą połączy. Ja już naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Ten puder wygląda rewelacyjnie. Nałożyłam go w tym momencie na brodę i tutaj przy nosie. No i on delikatnie jakby mi zmatowił tą skórę, ale to nie jest taki stricte mat. To jest po prostu efekt naturalny, efekt naturalnej skóry. W ogóle ten podkład ma wykończenie takie stricte naturalne, ani nie idzie w mat, ani nie idzie w rozświetlenie, więc ten puder po prostu utrwalił mi trochę ten podkład, ale nie zmienił jakby jego wyglądu. Nakładam ten puder na czoło i powiem Wam, że widzę gołym okiem, jak znikają mi zmarszczki. To jest coś niesamowitego. To jest po prostu Photoshop w pudrze. Także pierwsza sprawa, jak skończę nagrywać ten film, to wchodzę na stronę Rossmanna i zamawiam sobie zapas tego pudru. A druga sprawa, prośba do marki Nam, żeby wypuścili ten puder w dużym opakowaniu, w dużej pojemności, bo to jest po prostu coś mega. Przejdźmy sobie dalej, bo będę się nad tym pudrem zachwycać i zachwycać, a mamy jeszcze do przetestowania kilka kosmetyków. Dwa produkty od Bell z kolekcji świątecznej dostępnej w Biedronce, Winter Cream Blush, czyli róż, oraz Winter Cream Bright, czyli rozświetlacz. Zrobiłam wcześniej swatche i wygląda to tak. Powiem Wam, że róż jest dosyć mocno różowy, no ale w opakowaniu on też tak wygląda. W opakowaniu wygląda intensywniej, na swatchu wygląda troszkę delikatniej, ale jak dla mnie jest to plus. Jeśli chodzi o rozświetlacz, na swatchu wypadł dosyć złoto, ale podejrzewam, że na skórze będzie wyglądał troszkę delikatniej. Pokażę Wam jeszcze produkty w opakowaniach, żebyście mieli porównanie do swatchy. No i przechodzimy sobie do rzeczy. Zaczynamy od różu. Myślę, że nałożę go po prostu w ten sposób. Będę go już odciskać na dłoni, bo na swatchu nie wygląda na jakiś mega napigmentowany. Także przechodzimy sobie do nakładania. No i powiem Wam, że jestem troszkę zdziwiona. Spodziewałam się, że będzie jednak delikatniejszy. W ogóle te kosmetyki pachną. Jest to zapach lekko cukierkowy. Powiedziałabym, że pachnie to cukierkami, landrynkami. Jak dla mnie plus, bo ja lubię zapachy w kosmetykach. Przechodzimy sobie do różu. Rozklepię go czystą stroną gąbeczki, bo jednak okazał się dosyć mocny.
No i po takim wprowadzeniu, po takim wblendowaniu w skórę robi się już subtelniejszy. No i dla mnie ten efekt jest wystarczający. Ja nie lubię bardzo mocnego efektu różu. Róż wygląda bardzo ładnie, bardzo naturalnie. Myślę, że idealnie sprawdzi się do tak zwanego winter make-up, do takiego makijażu zmrożonego, mroźnego. Przepięknie wygląda. No wygląda po prostu, jakbym wyszła teraz na dwór, te policzki by mi się troszkę zaróżowiły, no i bym do Was wróciła. Także ten efekt jest bardzo świeży, bardzo naturalny. Przejdźmy sobie do rozświetlacza. Jeśli chodzi o rozświetlacz, no to myślę, że nałożę go palcem. On mi bardzo przypomina rozświetlacz, który już kiedyś był w jakiejś kolekcji Bell. To była chyba kolekcja hawajska, ale ten jest troszkę bardziej złoty. Jeśli chodzi o sam efekt, samo wykończenie, to są one do siebie bardzo podobne. Tamten rozświetlacz prawie zdenkowałam, także myślę, że tego też będę chętnie używać. To jest formuła, która nie rozpuszcza podkładu, która ładnie się na skórze trzyma. Także jestem zadowolona, naprawdę te produkty są spoko. No i żałuję, że nie złapałam bronzera, bo myślę, że też mógłby być fajny. Moim zdaniem efekt, jaki dały te dwa produkty na skórze, jest super, bardzo mi się to podoba. Jeżeli jeszcze te produkty dorwiecie, no to myślę, że warto się skusić, bo są tanie, a wyglądają na skórze przepięknie. Przechodzimy sobie do ostatniego produktu w tym teście, czyli do pudru od nam Illuminating Face Loose Powder. I ma być to rozświetlający puder sypki, utrwalający makijaż z kompleksem Best Filter Needed. Zawiera olej jojoba i algę czerwoną, poprawiające elastyczność i gładkość skóry, a także glinkę regulującą wydzielanie sebum. Produkt zawiera 90% składników pochodzenia naturalnego. Jeśli chodzi o pojemność, jest to 8 gramów, opakowanie jest z lusterkiem, mamy też fajnej jakości puszek. No i przejdźmy sobie do tego pudru. Powiem Wam, że troszeczkę minus, że to opakowanie jest jakby połączone z wieczkiem, że nie mamy oddzielnego wieczka, no bo ciężko jest wysypać ten puder. No i przez to lusterko, no też tak nie bardzo. Z jednej strony fajnie, no bo możemy taki puder zabrać ze sobą i poprawić się w ciągu dnia do tego lusterka, ale z drugiej strony, no właśnie jest to problematyczne przy aplikacji, ale okej, damy radę. Wysypię trochę tego pudru na lusterko. Jeśli chodzi o konsystencję, jest bardzo miałki, bardzo jedwabisty, a jeśli chodzi o wykończenie, bo to mnie najbardziej interesuje, to ten puder jest lekko satynowy, taki lekko rozświetlający. Powiedziałabym, że to jest w ogóle połączenie satyny i rozświetlenia. Puder wygląda tak, więc jak widzicie, odbija światło. On ma w sobie albo taką mini perłę, albo jakieś mikroskopijne drobinki, bo coś mi się tutaj tak lekko w ten sposób błyszczy. Jeśli chodzi o wygładzenie, no to tu jest rewelacja. Przepięknie wygładza. Także przejdźmy do rzeczy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Po tej stronie już nałożyłam puder z Claresy, także przechodzimy sobie do tej strony.
No i testujemy. Jeśli chodzi o pudry z Nam, to wydaje mi się, że do tej pory nie trafiłam na żaden słaby. Mam jeden mocno koloryzujący, który niestety sprawdza mi się tylko w okresie letnim, no bo ma po prostu mocny pigment. Ale pozostałe pudry takie stricte transparentne, czy ten Satin Loose Powder, czy Translucent Setting Powder, wszystkie mi się super sprawdzają. Także mam nadzieję, że w przypadku tego pudru też tak będzie. On jest, jak widzicie, dosyć mocno błyszczący. To jest puder taki stricte rozświetlający. Na swatchu wydawało mi się, że on daje efekt pomiędzy satyną i rozświetleniem, ale na skórze, jak już nałożyłam go troszkę więcej, to jednak jest to rozświetlenie. Fajnie, że ma być to puder utrwalający z efektem rozświetlenia, więc jeżeli lubimy rozświetlenie, no to nie musimy nakładać najpierw pudru utrwalającego i później tego jako wykończeniowego, tylko mamy tak naprawdę puder dwa w jednym. Ogólnie wygląda on przepięknie, jest bardzo wygładzający, bardzo lekki, nie dał na skórze efektu pudrowości, ale nie jestem pewna, czy to rozświetlenie nie jest dla mnie troszkę za mocne. Będę go testować, będę dawać Wam znać. Na ten moment wygląda ok. Jeżeli lubicie pudry stricte rozświetlające, no to myślę, że będzie to coś fajnego. Makijaż skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania i powiem Wam, że spokojnie mogłabym nazwać ten film Festiwal Hitów Drogeryjnych, bo te kosmetyki, które przetestowałam, są po prostu świetne. Zaczynając od podkładu Lirene My Master, jest to podkład lekki, a zarazem bardzo mocno kryjący. Jest to podkład zastygający, ale komfortowy. No na ten moment wygląda na mojej skórze przepięknie, zapowiada się bardzo dobrze. Oczywiście potestuję ten podkład dłużej i dam Wam za jakiś czas znać, jak on się utrzymuje na mojej skórze, jak jest z jego trwałością, ale pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Mam ten makijaż na skórze już ze 2 godziny i nic mi się nie pozbierało, wszystko wygląda gładko, wygląda świeżo, także może to być naprawdę drogeryjny hit. Dalej dwa produkty od Bell z kolekcji świątecznej dostępnej w Biedronce. No jak dla mnie są to rewelacyjne kosmetyki w bardzo niskich cenach. Nie musicie się bać, że róż jest mocno intensywny, no bo on na skórze tak nie wygląda. Myślę, że można by było nałożyć więcej tego różu i wzmocnić jego efekt, ale powiem Wam, że mi się to podoba. Ja lubię subtelny róż na policzku. Jest to taki bardzo świeży, naturalny look. Także jeżeli chodzi o róż, super. Rozświetlacza również bardzo mi się podoba. Jest to rozświetlacz podobny do tego, który już był. To był rozświetlacz chyba z kolekcji hawajskiej. Nie wiem, czy w ogóle to nie są takie same produkty, tylko ten jest troszkę bardziej złoty. Przypudrowałam ten rozświetlacz, a on i tak przebija. Ten efekt jest naprawdę ładny. Rozświetlacz daje efekt subtelny, ale jednak widoczny. Wiadomo, że po przypudrowaniu on nie jest już tak mokry jak przed przypudrowaniem, ale myślę, że i tak wygląda bardzo ładnie, także chętnie będę po niego sięgać. Jeśli chodzi o pudry z Nam, no to tutaj bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie. Ja wiem, że Nam robi dobre pudry, ale nie spodziewałam się, że jakiś puder przebije Cotton Candy Under Eye Powder. A na to się właśnie zapowiada, bo puder Under Eye Setting Powder z tej bardziej naturalnej serii po prostu skradł moje serce. On jest kompletnie niewidoczny, a przy tym przepięknie wygładził skórę.
No wygląda niesamowicie, wygląda po prostu niesamowicie. Ja go kupiłam w promocji za 14,99, ten film wleci w środę i chyba jeszcze ta promocja w środę obowiązuje. Także jeżeli chcecie ten puder przetestować, to wskakujcie na stronę Rossmanna, zamawiajcie. Ode mnie gorąca polecajka, na pewno zrobię sobie zapas. Jeśli chodzi o puder do twarzy, to jest to faktycznie puder stricte rozświetlający. Na swatchu troszkę przekłamuje, wygląda na taki bardziej satynowy, ale na skórze widać, że on mocno odbija światło, także jest to puder dla osób, które lubią mocne rozświetlenie. Podejrzewam, że będę ten puder po prostu mieszać z jakimś wygładzającym, może z lekko matującym i wtedy to rozświetlenie nie będzie tak intensywne. Jeśli chodzi o samą formułę, o wygładzenie, no to tutaj wszystko się zgadza, puder jest bardzo lekki, nie daje na skórze efektu pudrowości, także jak dla mnie jest fajny, ale troszkę zbyt mocno rozświetlający i na przykład porównując do Claresy Sugar Powder, no to to rozświetlenie jest faktycznie bardziej widoczne. Ogólnie makijaż mi się bardzo podoba, test uważam za udany. Jeżeli nad tymi produktami się zastanowiliście, no to w mojej ocenie są one naprawdę warte uwagi. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy testowaliście produkty, które dzisiaj Wam pokazałam, które z Wami przetestowałam. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!